Jeżeli po pół roku narzekaniu żony zdecydujecie, że w końcu powiesicie ten obrazek o tam, bo ona tak chce, dam wam parę porad. No, ciężko by było po prostu pomierzyć metrówko, żeby znaleźć idealnie środek tych malutkich dziurek. Więc w takim wypadku ja robię tak. Ja naklejam taśmę do malowania. Nie wiem, jak on się nazywa. Masking tape. Papierową taśmę naklejam. Równiutko tutaj, tutaj. Wszystko ładnie równo. I po prostu na tych dziurkach zaznaczam, gdzie jest środek. Pyk. Pyk. I teraz tą taśmę naniosę o tu na ścianę, tylko mniej więcej zaznaczę równo poziomico, gdzie to ma być, żeby było równo. I zaznaczę tak, żeby było na środku tego okna. I wywiercę dziury. Nie będę wiercić dziur. I po prostu przyczepię ten obrazek w taki sposób, bo dziury już będą naniesione, te dziury będą naniesione z obrazka na taśmę i będzie łatwo po prostu tam się trafić idealnie. A będę używał takich gipsowkrętów. Wkręcamy taki gipsowkręt w ścianę, tam gdzie chcemy, a potem do środka wkręcamy taką śrubkę. I wszystko ładne i gotowe. I będzie trzymało bardzo dobrze. Także taśma już naniesiona, pomierzone. Gipsowkręty już są tam wkręcone. Ściągamy taśmę, przykręcamy śrubki i wieszamy obrazek. Śrubka wkręcona i wieszamy obrazek. No i proszę, obrazek wisi ładnie, równiutko. Żona zadowolona i wy jesteście zadowoleni, bo po całym tygodniu pracy w weekend możecie zająć się swoim hobby, czyli wieszanie obrazków, zmienianie świateł, malowanie płotu. Tak, o to w tym wszystkim chodzi. A ty nie zapomnij, łapka w górę i subskrybuj, żeby być na bieżąco na moim kanale. Pozdrawiam.